Szanowni Państwo, witamy serdecznie na dworcu w Dobrym Mieście i chcemy przekazać, a w zasadzie potwierdzić bardzo, do, bardzo dobrą informację, którą przekazano nam na początku ubiegłego tygodnia. Pan minister Andrzej Bittel ogłosił oficjalnie, że rozpocznie się modernizacja linii kolejowej Olsztyn-Gutkowo-Dobre Miasto, a to oznacza, że w przeciągu trzech lat, bo taki jest termin tej inwestycji, do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, będzie przywrócony normalny ruch kolejowy do Dobrego Miasta, ale też ponieważ trwają już prace na odcinku między Dobrym Miastem dalej a Braniewem, będzie również przywrócony, ale też na zmodernizowanej linii ruch kolejowy między Olsztynem a Braniewem. A to oznacza, że ta zachodnia część województwa, zachodnia część naszego Warmii i Mazur, a tak naprawdę połączenie, które niemal w całości przebiega przez Warmię, zostanie uruchomione. To jest inwestycja rzędu stu czterdziestu siedmiu milionów złotych. Mówimy o tym odcinku między Gutkowem a Dobrym Miastem. To jest modernizacja, która doprowadzi, dzięki której pociągi będą jechały tutaj z szybkością stu kilometrów na godzinę. Oczywiście w tym, w tą, z tą prędkością to oznacza, że do Olsztyna w ciągu dwudziestu kilku minut z Dobrego Miasta będzie można bez, komfortowo, bezpiecznie, szybko dojechać do samego Śródmieścia. Przypomnę, że dzięki modernizacji linii kolejowej między Gutkowem a Olsztynem przybywają nowe przystanki kolejowe w Redykajnach, przybywa przystanek przy szkole elektronicznej, ale też to oznacza, gdy zostaną zrealizowane wszystkie plany polskich, polskich linii kolejowych, że Olsztyn będzie mógł budować sobie tak naprawdę kolej aglomeracyjną, zarówno z kierunku Dobrego Miasta, ale też z kierunku z Ostródy, z Olsztynka, z Biskupca, a to rzeczywiście w sposób radykalnie poprawi możliwości komunikacyjne, jak również rozwojowe aglomeracji olsztyńskiej. A więc ten fragment, o którym dzisiaj mówimy, fragment, który dotyczy Dobrego Miasta, bardzo ważnego, pięknego, ale też i prężnie rozwijającego się Dobrego Miasta, jest fragmentem, który jeżeli dobrze zostaną wykonane te prace, a przede wszystkim będą mądre decyzje samorządu województwa, samorządu olsztyńskiego, to wówczas będziemy mogli ogromnie skorzystać z tych wszystkich możliwości, które otwiera modernizacja kolei. Czyli podsumowując, odcinek między Gutkowem a Dobrym Miastem to jest element większej całości, ale też niezwykle istotny dla prężnie rozwijającego się Dobrego Miasta, jak również tych wszystkich miejscowości, które między Olsztynem a Dobrym Miastem żyją, działają i się rozwijają.
Szanowni Państwo, mówię tutaj, kochani, do członków naszej wspólnoty, Dobrego Miasta i Gminy. To nie jest dobra wiadomość, panie ministrze, to jest wspaniała wiadomość dla Dobrego Miasta, dla naszej wspólnoty, ponieważ chcę poruszyć trzy kwestie bardzo szybko i krótko. Pierwsza, znajdziemy się na trasie Olsztyn-Mierzeja Wiślana. Staniemy się tutaj elementem jakiejś turystyki, sądzę, że dużej. Jeżeli dołączymy to do naszego rozwoju turystycznego, naszych planów, dzięki, rozumiem, tutaj przychylności rządu Prawa i Sprawiedliwości, to Dobre Miasto turystycznie stanie się na mapie tym, o czym mówimy od dłuższego czasu. Pan minister wspomniał, że Dobre Miasto jest tutaj na mapie dobrym ośrodkiem gospodarczym. Ta linia kolejowa plus te inwestycje, które planujemy, podniesie rangę Dobrego Miasta jeszcze znacznie bardziej. I szanowni Państwo, mamy szereg inwestycji tutaj na myśli, które wkomponowane w tą linię kolejową oraz w obwodnicę, która już częściowo będzie budowana na wiosnę, obwodnica Smolajn, a później przystąpimy do rozmowy i do próśb błagalnych o obwodnicę Dobrego Miasta. Proszę Państwa, to możemy powiedzieć śmiało, że Dobre Miasto na mapie Warmii zaistnieje jako chyba jeden z najważniejszych ośrodków, a rząd Prawa i Sprawiedliwości jako rząd, który dla Dobrego Miasta w historii ostatnich dwudziestu trzydziestu lat uczyni najwięcej. Także trzymajmy kciuki, panie ministrze, za to, co tu się wydarzy i za to, co się jeszcze wydarzy dzięki przychylności rządu Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję Państwu pięknie, trzymamy kciuki i prosimy o cierpliwość.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania?
Ja mam pytanie o ten dworzec. Czy może w końcu też coś się ruszy z, z tym obrzydliwym budynkiem, jaki tu widzimy? Może będzie jakaś szansa na poprawienie tego wizerunku?
No, w ramach, w ramach modernizacji linii kolejowej oczywiście też i dworzec będzie zmodernizowany, więc to jest, e, to jest element e, tej rewitalizacji tej linii kolejowej. Ja też jeszcze tutaj dodam, e, uzupełniając wypowiedź pana burmistrza, że jeżeli chodzi o, e, o obwodnicę Smolajn, to rzeczywiście już wiosną będą, ruszą po prostu prace budowlane. E, natomiast jeżeli chodzi o obwodnicę Dobrego Miasta, to jest ona na liście rezerwowej programu stu obwodnic, a więc też jakby te szanse są na realizację tego, a i to oznacza przede wszystkim to, że te potrzeby zostały dostrzeżone, jeżeli, jeżeli rząd już swój program zauważył tą potrzebę i zostało to już formalnie, formalnie wpisane w program, który, który będzie realizowany. Zatem możemy mówić też w połączeniu, co też jeszcze po przecinku jeszcze jedno zdanie, z pracami nad obwodnicą Dywit i e, północną obwodnicą Olsztyna, rzeczywiście te problemy komunikacyjne będą rozwiązane i wtedy myślę, że tak naprawdę odczujemy niezwykle pozytywne e, skutki poprawienia komunikacyjnego, również rozwoju gospodarczego, a o czym mówił pan burmistrz o turystyce, a ja uzupełnię też, myślę, że to będzie też powrót do dobrego miasta przemysłu, który tu ma bardzo bogate i dobre tradycje i też infrastrukturę przygotowaną do tego, żeby fabryki dobromiejskie się rozbudowywały, które już w tej chwili funkcjonują prężnie, ale też jeszcze przybywały nowe, czy odbudowywały się te, które tutaj działały.
Jeśli chodzi o dopełnienie odpowiedzi na pańskie pytanie, chcę powiedzieć, że takim marzeniem naszym jest, rozmawialiśmy tu z panem ministrem, że kiedyś był plan budowy linii kolejowej Dobre Miasto Lidzbark Warmiński i ta idea powróciła. I gdyby się jeszcze to udało zrealizować, szanowni państwo, to nasz gród Dobre Miasto, to jak powiedziałem tu wcześniej, w tym właśnie okresie no, przeżywać może wyjątkowy boom. O paradoksie przecież mamy pandemię, a okazuje się, że no, możemy tutaj bardzo dużo zyskać i dlatego trzymajmy kciuki za ten rząd, za pana ministra, za wszystkich ludzi dobrej woli, którzy dla naszego miasta mogą uczynić no, najwięcej w historii ostatnich trzydziestu lat, bo tak trzeba to powiedzieć.
A nawet jak się podsumuje wszystkie nakłady, to nawet więcej w dłuższym okresie. To, to nie jest tylko anegdota, szanowni państwo, gdzieś ponad dziesięć miliardów złotych, które zostało, dziesięć miliardów złotych, które zostało zainwestowane w ostatnich pięciu latach na Warmii, na Mazurach w infrastrukturę drogową, kolejową.
Tak jest.
Tych pieniędzy ciągle przybywa i to zmienia oblicze, to rzeczywiście zmienia tu komunikacyjnie sytuację naszego województwa. Następne lata to są następne inwestycje, tutaj nic nie zwalniamy tempa, są kolejne, kolejne projekty, kolejne pomysły, kolejne potrzeby, które są zaspokojone, również te, o którym mówił pan burmistrz. Wydaje się, że to są rzeczy jeszcze kiedyś tylko marzenia. Nie, to, to nie są tylko marzenia, to już są konkretne pomysły, które będą się zamieniały w projekty.
Na linię do Lidzbarka bym nie liczył, bo tam jest, to jest idea zgłaszana między innymi przez radnego Kazimierczuka. A w, w sejmiku województwa, sejmik wiadomo kto tam rządzi, tak? Także to, to raczej, raczej, raczej bajeczki na razie póki co i, i to jest chęć rzeczywiście, ja też jestem za tym, ale, ale wiadomo, że tam jednak rządzi kto, ten kto rządzi, tak?
No,
Chcę powiedzieć, panie ministrze, proszę mi pozwolić, krótka odpowiedź. Samorządowcy jednak widzę, że się wznoszą ponad te podziały polityczne i po rozmowach z panem burmistrzem Bartoszyc i Lidzbarka sprawa wcale nie jest aż tak do końca przegrana, tylko pytanie jest, jak fachowcy rozstrzygną obwodnica czy linia kolejowa, bo albo to, albo to. W związku z tym tutaj jest tylko jedyny dylemat, ale to już to pozostawiam tym, którzy mają tutaj ważniejszy głos w, w decydowaniu, a my oczywiście możemy tylko liczyć zyski dla dobrego miasta, jedynego takiego miasta, przypominam, na świecie o takiej nazwie. I za to też dziękujemy, że państwo dostrzegliście nasz gród.
Panie burmistrzu, przepraszam, bo y, pytanie padło wcześniej, y, sprawa dworca w Dobrym Mieście. Jak to będzie wyglądać w najbliższej przyszłości? Czy, czy w ogóle to będą zmiany?
Powiem tak, P K P to jest potężna firma i to jest firma rozczłonkowana na różne spółki. I teraz no, miasto tutaj nie może w zasadzie mieć czynnika decydującego. My możemy naciskać, prosić. Ja, mi się współpraca układa znakomicie z P K P, ponieważ odzyskujemy tu drogi, porozumienie jest. Natomiast jak państwo widzicie, na stan tego budynku zerkniemy, to tu wymaga to inwestycji wielomilionowych. W związku z tym z przykrością muszę stwierdzić, że miasto nie jest w stanie udźwignąć części drobnej nawet tych kosztów. Także tutaj jest to po stronie P K P. I jeżeli, panie redaktorze, jeszcze dodam, ten czynnik, o którym z panem ministrem mówimy, Olsztyn, Mierzeja i ten ruch turystyczny, jaki tutaj powinien wybuchnąć, to liczymy, że patrząc na to, dyrekcja P K P odpowiednich spółek dostrzeże ten walor i po prostu dołączy generalny remont tego budynku do tej inwestycji. Czy teraz to nastąpi, czy później? E, proszę Państwa, oby to nastąpiło, dlatego że nie od razu Kraków zbudowano. Nie możemy oczekiwać w przeciągu dwóch, trzech lat czy pięciu nadrobienia tych gigantycznych strat, jakie miały miejsce na skutek nieinwestowania w ten region Warmii, w ten region Warmii przez poprzednie rządy.
Czyli w tej chwili jakby przebudowa dworca nie ma w, w tych planach inwestycyjnych, o których mówiliśmy, tak?
E, powiem, panie redaktorze, że musi być, bo będziemy zaraz tu informować z panem ministrem e, wykonawców i zarządców, co, jakie będą plany z tym budynkiem, bo przecież sobie nie wyobrażamy sytuacji, gdzie będą przyjeżdżały pociągi, no fajne, tak, z częstotliwością, jak tutaj mówiliśmy, co godzinę, czy może troszkę rzadziej, ale to jest duża częstotliwość, żeby przyjeżdżały tutaj na takie miejsce.
No, oczywiście.
Tu oczywiście przynajmniej ta elewacja zewnętrzna, okna i kasy, które będą, no będą musiały być no, wyremontowane. W związku z tym nie przesądzamy o tym, kiedy to nastąpi, bo panie redaktorze, no radość moja jest pełna z powodu tej wiadomości, że ta linia będzie, już jest remontowana w tym ciężkim czasie przecież, tak? Także proszę mi wierzyć, że burmistrz Dobrego Miasta jest, pan minister wie, <laughs> pukam do drzwi wszędzie, gdzie tylko mogę i będziemy starać się ten problem też szybko rozwiązać.
Tak, oczywiście. Modernizacja dworca no, jest oczywista, jeżeli jest modernizowana linia kolejowa, która ma służyć i mieszkańcom, i, i życiu gospodarczemu, to jest oczywiste, że też i, i dworzec musi być zmodernizowany, musi być po prostu przystosowany do, do potrzeb i służyć na takim poziomie, jaki dzisiaj jest na kolei, czyli to widzimy, jakie, w, jakich, w jakim formacie, w jakim standardzie są oddawane nowe dworce kolejowe. One są czasami może wydawałoby się mniejsze, ale funkcjonalne, nowoczesne, dobrze, dobrze spełniają swoje funkcje, są, są ciepłe, są czyste, są ogrzewane i, i, i w pełni wystarczają na, na potrzeby, więc tu nie trzeba budować dziś pałaców, jak to na początku kolei sto lat temu było, tylko po prostu funkcjonalne, wręcz kompaktowe budynki, które, które też tak wiele nie kosztują.
Tak, bo tutaj nie będzie dworcowej kasy, przepraszam, baru dworcowego czy, czy mieszkań, tak? To już nie te czasy.
Tak.
To tak jak pan minister mówi, szybka, krótka piłka, jak się to mówi. Obywatel przychodzi, kupuje bilet, jedzie, wraca i to już nie te funkcje, o których mówiliśmy wcześniej.
Jaki jest przewidywany termin e, przyjazdu tych, tych nowych, szybkich pociągów?
dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok to jest już podpisana umowa z wykonawcą, który na wiosnę przystępuje do pracy, więc jest są bardzo konkretne terminy, które, które zostały zakreślone w umowie.
Czy to połączenie jest tylko Dobre Miasto Olsztyn, czy również no chociażby nasze jezioro Swobodna?
Znaczy, Te przystanki, które są po drodze linii kolejowej, będą zmodernizowane oczywiście i, i pociągi będą jeździły na tej trasie, tak? Nie, nie, nie są planowane nowe przystanki między Dobrym Miastem a Gutkowem, no ale te wszystkie, które istniejące, będą zmodernizowane.
A jak to się ma do konkurencyjności, no, choćby prywatnych przewoźników, których tu u nas w okolicy no, jest dość sporo. Jest i też P K S, tak?
A czy pan mówi o przewoźnikach drogowych, tak?
Tak. No i, i tak, tak.
E, no, no cóż, myślę, że każdy będzie musiał na nowo skalkulować swoje ceny, tak żeby one były konkurencyjne, żeby ta, e, transport kolejowy był konkurencyjny w stosunku do, do transportu drogowego.
P K S i prywatni przewoźnicy.
E, to są inne rodzaje transportu, bo wiemy, że jeżeli chodzi o kolej, to e, tu stąd będzie można po prostu wprost do centrum Olsztyna dojechać e, i to dwadzieścia kilka minut. Więc to na pewno e, dzisiaj ten czas podróży drogą jest dłuższy, tak? Tym bardziej, jeżeli jest przystanków wiele i zatrzymuje się busik tak zwany na wielu miejscach, to zrozumiałe, że ten czas jest dłuższy, co też ma znaczenie dla, podróż-, dla podróżującego. Myślę, że tutaj no to każdy będzie musiał, zarówno P K P czy przewoźnicy, którzy będą korzystali z tej linii, bo będą być może różni tu przewoźnicy też i kolejowi, no, kalkulować tak, żeby był ruch, ruch pasażerski i, i też, żeby no, konkurować z tymi przewoźnikami drogowymi. No, to jest taka dobra rzeczywistość, bo to będzie służyło klientowi, pasażerowi.
Ale to, panie redaktorze, też dotyczy i mieszkańców Ornety i Pieniężna, którzy jeżdżą do Olsztyna i wydatnie skróci się ten czas dojazdu, także tamci przewodnicy braniewscy, orneccy, pieniężnieńscy też będą mieli ten podobny problem, ale ja sądzę, że ten skok jakościowy i nowoczesności cywilizacyjny no wymusi na naszych przewoźnikach też rozwiązania, które będą kompatybilne z tym nowoczesnym połączeniem kolejowym, szczególnie dla tego dużego osiedla tutaj czterotysięcznego, które bezpośrednio graniczy z linią kolejową.
Tak.
Kiedyś to funkcjonowało i dzięki Bogu wraca.
No też proszę pamiętać, że ten program uruchomiony dwa lata temu też przez rząd Prawa i Sprawiedliwości dotyczący wsparcia przewozów pasażerskich, ale właśnie tych autobusowych, on funkcjonuje. W tym roku ponad szesnastu przewoźników, znaczy więcej niż się zgłosiło do tego, żeby korzystać z tych dopłat, więc jest i też i tutaj wsparcie dla tych przewoźników, ale podkreślam, to musi być, służyć przede wszystkim pasażerowi, przede wszystkim tym, którzy mają korzystać z tego i którzy będą za to płacili ostatecznie, czyli, czyli pasażerów.
Ja jeszcze chciałam podpytać, czym Dobre Miasto może przyciągnąć e, turystów, bo mówicie Państwo o tym aspekcie turystycznym, jeżeli chodzi o infrastrukturę, a jeżeli chodzi o te elementy y, turystyczne?
Panie redaktor, miód na moje serce to pytanie, ponieważ w tym roku już uruchomiliśmy trasę kajakową, jesteśmy lepsi od Krutyni. Budujemy ośrodek nad jeziorem Limajno, nowoczesny ośrodek.
Uchylę już rąbka tajemnicy i powiem, szykuje nam się następna wielka inwestycja turystyczna nad tym samym jeziorem po drugiej stronie w miejscowości Cerkiewnik. Mamy przecież Smolajny, mamy Głotowo, mamy Kalwarię, mamy Pałac Biskupów, mamy piękną stanicę kajakową, mamy bazylikę, która w swojej urodzie równa się Zamkowi Olsztyńskiemu czy Katedrze Fromborskiej. Pani się uśmiecha, a ja mówię to z takim przekonaniem, drodzy Państwo, bo ona jest taka piękna. Jeżeli zbudujemy najważniejszą rzecz dla tego pytania, na które odpowiedź Pani czeka, zbiornik retencyjny w Dobrym Mieście, to zbiornik retencyjny, jezioro i te elementy, o których mówiłem, zasługiwać będą na nazwę Małych Mikołajek. A w związku z tym przy naszej tutaj wspaniałej współpracy z panem ministrem i z tym obecnym rządem Prawa i Sprawiedliwości, proszę mi wierzyć, że już wielu mieszkańców z Olsztyna przyjeżdża do nas rowerami nad jezioro. Mamy trasy rowerowe. W związku z tym proszę mi wierzyć, przy takim natężeniu naszego tutaj działania i współpracy i tych inwestycji osiągniemy ten cel i to szybciej niż wielu z mieszkańców myśli, bo to nastąpi w przeciągu przynajmniej tych następnych pięciu, sześciu lat.
Pięknie dziękuję.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękujemy.